Witam Państwa serdecznie z cudownego miejsca. Jesteśmy właśnie na wieży widokowej w Andrychowie. Jest to nowe miejsce na mapie atrakcji. Wokół nas rozpościerają się niesamowite widoki, a jestem tutaj z nikim innym jak z panem burmistrzem Aleksandrem Kasperkiem. Witam serdecznie.
Witam Państwa, witam Panią.
Panie burmistrzu, kiedy to piękne miejsce zostanie oddane do użytku dla mieszkańców i nie tylko?
Zgodnie z umową wykonawca ma czas do połowy października, ale jak widzimy już na załączonym obrazku, to prace są praktycznie wykonane. Czekamy tylko na zgłoszenie wykonawcy do odbioru. Musimy się zastanowić nad kwestiami jeszcze bezpieczeństwa, nad regulaminem, żeby to miejsce, tak piękne miejsce w takim no, niesamowitym widokiem po prostu spełniało tę funkcję, ale było też bezpieczne, żeby każdy mógł z tego korzystać i żeby tu nie było jakichś nieprzewidzianych tragedii.
Mhm.
Musimy się zastanowić nad dojazdem służb, bo tak jak mówię, one będą poinformowane, dlatego że mamy tu monitoring. Na dole jest monitoring obiektu, na dole, który jest połączony ze Strażą Miejską. Mamy kamerę na wejściu, mamy kamerę na dachu. Jak ktoś nie będzie mógł wejść na górę, bo jednak jakby nie było, jest to test dla kondycji, na przykład w moim <laughs> przypadku dzisiaj jest to 7.
Tak jest.
piętro, więc jak ktoś nie może wejść, no to jest monitoring, jest monitor duży będzie na dole, który będzie pokazywał te piękne widoki z góry. Więc myślę, że wszyscy będą zadowoleni, którzy tu podejdą. Mamy jeszcze teren ogrodzony. Ja tu z tego miejsca bym prosił, żeby przez młodzież czy takich jakby chętnych jeszcze nie forsowali tego miejsca, dlatego że jest jeszcze, jakby to powiedzieć, no nie otwarte oficjalnie. Więc ten regulamin, bezpieczeństwo to jest najważniejsze. No, nad tym pracujemy, żeby tutaj
Jeśli chodzi o wejście na samą wieżę, to czy będą określone godziny funkcjonowania tej wieży i czy przede wszystkim, czy wejściówki tutaj na górę będą płatne? Czy jest to już może uregulowane w jakiś sposób?
wejście na wieżę będzie za darmo.
Mhm.
Dla każdego, dla wszystkich, bez żadnych ograniczeń. Jedyne ograniczenia to są ograniczenia ruchowe. Co do godzin, to jeszcze nie wiem. Nie jestem w stanie to odpowiedzieć na to. Logika podpowiada, żeby to była jakaś godzina zamknięcia. Ale jeżeli coś obiekt wymkniemy, to może być różnie, bo to jest tak z tymi orlikami, tak? Jak są zamknięte, to są większe szkody niż są otwarte. Ale z drugiej strony jest to takie miejsce tutaj, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się może tutaj wydarzyć, więc to jeszcze nad tym pracujemy.
Mhm.
Zobaczymy. Miejsce jest naprawdę piękne i jak Państwo widzą, każdy kawałek gminy Andrychów stąd widać.
No, to widać, dokładnie tak.
Tak. Nawet tak czuję, że tutaj ruchy są jakieś te konstrukcji, <laughs> tak naprawdę, że...
Delikatne. <laughs> Panie burmistrzu, przestrzeń właśnie wokół wieży tam na dole jest bardzo cicha, nie ma ulic, nie ma samochodów, domy są dość daleko, więc będzie to miejsce, w którym młodzież na pewno właśnie będzie chciała troszeczkę poszaleć, więc odnośnie tego monitoringu, odnośnie dojazdu służb To wszystko rozumiem, natomiast tutaj myślę, że dobry moment jest, żeby zaapelować do młodych ludzi. Korzystajmy z takich miejsc, one są wszystkie dla nas, widoki są piękne, możliwości w gminie Andrychów są coraz większe, natomiast szanujmy też te wspólne przestrzenie, tak żeby służyły nam one coraz dłużej.
Dokładnie. Ja się przyłączam do tego apelu i zobaczymy, ile będzie tych podpisów takich na tym drewnie, nie?
Panie... Dokładnie tak, to jest...
<laughs> Kocham Jolę albo coś tam. <laughs>
<laughs> Panie burmistrzu, trochę teraz odbiegając od tych tematów przyjemnych, uprzyjemnimy sobie je fajnymi widokami. Natomiast z racji tego, że dość dawno się nie widzieliśmy, chciałam zapytać o ostatnią sesję Rady Miejskiej. Jak pan ją ocenia i to, że pani burmistrz nie otrzymała absolutorium?
Czyli jednak przełamujemy te standardy i sezon ogórkowy troszkę zakłócimy tą polityką.
Delikatnie, naginamy.
Nie wiem, czy ludzie chcą słychać. No to może króciutko. Rzeczywiście tak potwierdzam. Pani burmistrz nie dostała absolutorium za wykonanie budżetu za 2024, co mnie dziwi, irytuje, dlatego że 2024 był takim specyficznym rokiem, bo połowę tego roku tak naprawdę rządził burmistrz Żak, który przygotował budżet, który go zostawił, którym myśmy go wykonali. I on został wykonany, dlatego że RIO, czyli Regionalna Izba Obrachunkowa, w pierwszych opiniach Komisji Rewizyjnej przekazała, że nie ma podstaw do tego, żeby pani burmistrz nie dostała tego absolutorium, więc tak samo się stało również później po nieprzegłosowaniu tej uchwały. RIO też stwierdziło, że nie było zasadne, żeby tego absolutorium nie dostać. Dziwi mnie to naprawdę, że poprzedni burmistrz, który, tak jak mówię jeszcze raz, zostawia budżet, zostawia inwestycje, rządzi pół roku i głosuje przeciwko swoim inwestycjom, swojemu budżetowi na nie. No to jest, nie boję się tego powiedzieć kolejny raz, koalicja nie, bo nie. I to nie, ale oni muszą zrozumieć, że nie głosują nie mistrz czy pani burmistrz, oni są przeciwni mieszkańcom. Ja to tak odbieram. I dochodzą do mnie sytuacje, takie głosy, że mieszkańcy są już sfrustrowani, już są podenerwowani tym.
Oczywiście, stąd moje pytanie też właśnie.
Dlatego tą sytuacją, co mieszkaniec przychodzi, a co to macie za wojenki? No właśnie to są takie nie, bo nie.
Mhm.
Więc oni nie robią nam krzywdy, tylko mieszkańcom.
I panie burmistrzu, właśnie, że przerwę, jak pan myśli, jak to się dalej potoczy, jak to się skończy? Czy właśnie mieszkańcy tutaj w jakiś sposób będą interweniować?
Znaczy dochodzą do mnie informacje, że mieszkańcy, jakieś grupy mieszkańców różnych zbierają podpisy pod referendum o odwołanie rady. I to nie jest takie wcale bardzo skomplikowane, bo to jest prosta procedura. Wyobraża sobie pani, że Radni, którzy oszukali mieszkańców w takim czy inny sposób, uzyskają kolejny mandat, albo radni, którzy przyszli do rady i za każdym razem są mistrzami w wstrzymywaniu się. Radny nie jest po to, żeby się wstrzymywać. Radny jest po to, żeby decydować, tak? W imieniu mieszkańców, bo po to go wybrali. Nie potrafisz decydować, to idź pracować do apteki. No to jest takie bardzo proste. Co będzie? Nie wiem. Pewnie, jak to mówią, karawana jedzie dalej, inwestycje robimy. Pomimo tych kłód pod nogi, mi się wydaje, że się dużo dzieje i dziać się będzie bardzo dużo. Więc myślę, że ja patrzę z optymizmem w przyszłość.
Mhm. Omijając już ten temat, jeśli chodzi o kolejne inwestycje, bo takie są gdzieś w planach i w drodze, co jeśli chodzi o miejsce tężni solankowej? Czy jest jakiś pomysł na zmianę tego miejsca, które jest w planach, czy może ono pozostanie?
Na tym etapie to już jest za późno na jakiekolwiek korekty czy zmiany miejsc, więc nie wchodzi to w grę. Nie wiem, skąd się w ogóle taki pomysł pojawił, żeby coś zmieniać. Nie. Ustalone jest miejsce w parku miejskim przy kościele, więc to będzie realizowane. Prawdopodobnie będziemy ogłaszać już niedługo przetarg na tą inwestycję i rozpoczną się prace. Myślę, że mogę uronić tu troszkę rąbka tajemnicy, że będzie też modernizowany ten duży plac zabaw przy tężni, przy kościele, więc on już jest taki wysłużony. Moje dzieci już mają kilkanaście lat, a tam się bawiły, więc nie za bardzo tam już było więcej coś zrobione. Jest ten czas, to jest ten czas, żeby już powymieniać te zabawki na wierzchnię, na bezpieczne. Tam ja pamiętam, jak moje dzieci tam chodziły, że tam wystawały słupki, <laughs> niektórzy zęby gubili, to tak było, więc to jest ten czas. Myślę, że dużo inwestycji. W sierpniu ruszamy z nakładkami, to też jakby takie inwestycje drogowe. Rozpoczynają się prace na boisku w Roczynach. No jest dużo inwestycji, które są przetargi też rozstrzygane. Mamy oświetlenie boisk w Targanicach, w Roczynach. No dużo się dzieje, więc myślę, że wejdziemy w ten wrzesień, taki końcówkę drugą połowę roku z takim impetem.
Przytupem. Panie burmistrzu, pięknie dziękuję za rozmowę. Myślę, że jeszcze nacieszymy się troszeczkę tymi widokami, które są wokół nas i skorzystamy z pogody.
Tak.
Państwu bardzo dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu i zapraszamy Państwa na kolejne wywiady. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, do widzenia.